Hej kochani, dzisiaj opowiem Wam króciutko o uprawie majeranku. Czy warto? Moim zdaniem tak. Majeranek jest łatwy w uprawie. Potrzebuje ciepłego, słonecznego miejsca, osłoniętego przed wiatrem. Podlewamy regularnie, ale umiarkowanie, żeby nie przelać korzeni i uniknąć ich gnicia. Wysiewamy nasionka w marcu lub w kwietniu, a młode sadzonki wsadzamy do gruntu po ustaniu zagrożenia przymrozkami. W naszym klimacie w gruncie nie przezimuje, ale można go uprawiać również w donicy. Wtedy może być wieloletni. Pielęgnacja majeranku polega na usuwaniu chwastów i właściwie to wszystko. Ewentualnie można nawieźć jakimś naturalnym nawozem. Ścinać pędy można w ciągu sezonu kilkukrotnie. Przed kwitnieniem rośliny, bo gdy kwiaty rozkwitną, może być gorzki. Majeranek jest odporny na szkodniki i choroby. Można go sadzić w pobliżu innych ziół lub warzyw, takich jak pietruszka, bazylia, pomidory czy papryki. Większość z nas y, używa majeranku w kuchni. Chyba niewiele osób wyobraża sobie żurek bez majeranku, ale niewiele osób wie o jego właściwościach prozdrowotnych. Można parzyć herbatki z majeranku. Działa on przeciwzapalnie, udrażnia drogi oddechowe, ułatwia trawienie. Działa rozkurczowo, przeciwbólowo, przeciwbakteryjnie yy, i przeciwwirusowo. Ma działanie uspokajające, moczopędne oraz wzmacniające układ sercowo-naczyniowy. Wiedzieliście, jakie to cudo? U mnie majeranek jest już ścięty. Zawiązałam go takim zwykłym sznurkiem, którym obwiązuję yy, szynki. Yy, I teraz powieszę go w miejscu przewiewnym, ciepłym, ale nie słonecznym. Nie powinno się suszyć ziół w pełnym słońcu, bo wtedy się po prostu uschną, a nie dobrze wysuszą. Można go suszyć również w specjalnych suszarkach przeznaczonych do suszenia grzybów i owoców. Można spożywać również świeży. Po, naprawdę polecam.